Z cichego i pustego Centrum Nauki i Techniki w Łodzi serdecznie witają Państwa i Maciej Stępień.
Michał Duda.
Stęskniliśmy się za Wami, stąd propozycja, żebyśmy spotkali się kilka razy na ekranach Waszych smartfonów, tabletów i komputerów. Serdecznie zapraszamy. Co zaproponujemy dzisiaj, Michał?
Zastanawialiśmy się, od czego zacząć, no ale naszym hasłem reklamowym Centrum Nauki EC1, które mieści się w dawnej elektrociepłowni EC1, tak, jest hasło „Skąd się bierze prąd?”. No i myślę, że chyba od tego najlepiej zacząć, pokazać Wam, jak prąd wytwarzała ta elektrownia i skąd się bierze prąd, z którego każdy z nas korzysta, no zwłaszcza teraz siedząc gdzieś tam w domu. No i myślę, że od tego zaczniemy, stąd nasza obecność na tle serca elektrowni, wielkiego turbozespołu firmy Brown Boveri, który dostarczał mieszkańcom Łodzi z tego miejsca przez blisko 70 lat energię elektryczną.
I co? Myślę, że warto by było pokazać, jak każdy z Państwa, gdy już kiedyś w końcu będziecie znowu mogli nas odwiedzić, możecie ten prąd wyprodukować. Michał, jak to zrobić?
Tak, nasze centrum jest mocno interaktywne i mam nadzieję, że warto zapamiętać, co my tutaj robimy, żeby samemu te ćwiczenia powtórzyć. Mamy model, miniaturkę tego turbozespołu, on jest jeszcze przecięty, żeby to wszystko było lepiej widać. Składa się z kilku turbin, w zależności od ciśnienia, które panowało w danym miejscu, wprawiała powietrze, a w zasadzie para wprawiała te turbiny w ruch. My tutaj mamy powietrze, no i właśnie musimy trochę się napracować, wzmocnić ciśnienie do odpowiedniej wartości, tak, aby całość uruchomić.
Mnie to bardziej przypomina pompowanie koła w zamierzchłych czasach, Michale. Czyli co będziesz robił? Zwiększał ciśnienie.
Powinno wystarczyć.
Czyli rozumiem, że to ciśnienie, które zwiększasz, wytwarzasz, napędzi kolejne turbiny.
Mamy gotowy przycisk start. No i właśnie, patrzcie uważnie, co się będzie działo na naszym turbozespole.
Rzeczywiście. Ruszyły turbiny wysoko, średnio i niskoprężna, ale najważniejsze, że obraca się wirnik w generatorze. Jak powiedzieliśmy, stąd brał się prąd.
No i właśnie, wyprodukowany przez nas prąd trafia na silnik. Silnik napędza nam koło zamachowe, które podnosi nam piłeczkę jak w wesołym miasteczku do góry. No i możemy zobaczyć namacalny efekt działania tutaj prądu. A ile dokładnie tego prądu udało się produkować? Sprawdźmy na ekranie.
45 watosekund. Mamy dokładny pomiar. Jak będziecie u nas w centrum, sprawdźcie, ile uda Wam się wyprodukować. No właśnie.
Ta sprawność bardzo niewielka, tylko 25%. Wierzymy, że będziecie bili ten rekord 45,5 watosekundy, czego Wam serdecznie życzymy.
A jak dokładnie działa ten generator? Dlaczego ten magnes, to uzwojenie, ten wzajemny ruch powoduje produkcję prądu elektrycznego? Na szczęście mamy od kilku tygodni nowy eksponat, który pokaże nam to bardzo dokładnie. Chodźmy dalej. No właśnie, tu mamy trochę generator rozłożony na te części pierwsze. To znaczy mamy uzwojenie, całkiem sporo tego miedzianego kabla nawiniętego. Mamy to srebrne, to jest nasz magnes, w tym przypadku neodymowy. No i musimy wywołać ruch między magnesem a tym uzwojeniem. W tym przypadku po prostu spuścimy ten magnes, który przejedzie przez środek uzwojenia. No i efekt powinniśmy zobaczyć, bo mamy do kabla miedzianego przyczepione diody. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Magnes podjeżdża nam do góry i uwaga, diody się zapaliły. To znaczy, że prąd elektryczny musiał się w środku zindukować. Tak samo jak w naszym turbogeneratorze. Uzwojenie, magnes, wzajemny ruch, oddziaływanie powoduje nam, no, można prostymi słowami powiedzieć, wytworzenie prądu elektrycznego. Możemy spróbować to zrobić o wiele szybciej, na przykład kręcąc tak jak turbogenerator, ale mamy też fajny eksponat, na którym możemy to siłą własnych mięśni zrobić. To są te rowerki.
Czyli obracając pedały powodujemy, że magnes porusza się w pobliżu przewodnika. I mamy coś podobnego do tego, co było w turbozespole.
Tak, no takie... Tak, no a w niektórych rowerach można to spotkać jako dynamo po prostu do zasilania na przykład lampek. No i czyli tak, wiemy już jak...
Czy wszyscy pamiętają, że tak kiedyś mówiono o prądnicy? Dynamo.
Tak, no, czyli już wiemy, jak wyprodukować prąd. Musi być wzajemny ruch między uzwojeniem a magnesem czy namagnesowanym elementem. No to teraz pozostaje kwestia dostarczenia tego prądu z elektrowni, no gdzieś w nasze najbliższe okolice. I myślę, że może pójdziemy do rozdzielni zobaczyć, jak ten proces wyglądał.
Tak, że w rozdzielni będzie to najlepiej widać.
Tak, chodźmy do rozdzielni.
Jesteśmy w rozdzielni. To tu w trójkolorowych szynach mamy prąd wyprodukowany w turbozespole. Tutaj popłynął z generatora. A stąd do stacji transformatorowych i podtransformatorowych, a potem mamy go we własnych gniazdkach.
No właśnie, mamy tutaj kilkanaście ekranów, bardzo fajna gra, gdzie można wcielić się w pracownika elektrowni, który odpowiada za rozdzielanie tego prądu na poszczególne podstacje. Dla łodzian jest dodatkowy smaczek, na każdym ekranie mamy inny fragment miasta, także jak już do nas przyjdziecie, będziecie mogli znaleźć swoje okolice i na rzeczywiście istniejących budynkach decydować o przesyłaniu prądu. Zobaczmy, jak to mogło wyglądać. No tutaj mamy jakiś charakterystyczny fragment z ulicą Piotrkowską. Gra polega na dostarczaniu prądu do obiektów. No w tym przypadku mamy oświetlenie ulicy Piotrkowskiej, Szpital Kopernika i producenta pasmanterii. Mamy ograniczoną pulę energii elektrycznej, którą możemy przyznać poszczególnym stacjom. No i musimy dbać tak, aby nie wysyłać im za dużo, tylko tyle, ile potrzebują i przeżyć 24 godziny jako właśnie taki pracownik tutaj rozdzielni. Im lepiej wykonujemy naszą pracę, im dokładniej dostarczamy tyle prądu, ile dokładnie ktoś potrzebuje, rośnie nam nasza wydajność i nabijamy punkty. Bardzo fajna gra, warto zapamiętać, zapisać sobie na liście rzeczy do zrobienia już fizycznie u nas na miejscu. No i trzeba będzie się zmierzyć z wyzwaniem, jakim jest dostarczanie prądu, bo jak się tutaj w ciągu gry okazuje, trzeba podejmować czasem trudne decyzje, komu wyłączyć prąd, albo jak zareagować w sytuacji dosyć dynamicznej.
Im lepiej będziemy sobie radzić i im lepsze decyzje podejmiemy, tym na ekranie tej gry zobaczymy lepsze komentarze. Komentarze oceniające naszą pracę.
No właśnie, ale czasem zdarza się, że zaczyna nam prądu w domu brakować. Mówimy, że nagle wyskakują nam korki, jak mamy zbyt duże obciążenie. Co to właśnie w zasadzie znaczy? Wyskakują korki? O co chodzi? O szampana? Jak to działa? Na szczęście mamy piętro niżej eksponat, który nam to dokładnie pokaże. Idziemy dalej.
To miejsce Państwo często nie docieracie. Przy tej okazji przedstawię naszą maskotkę Pstryka. To tutaj chcemy wyjaśnić Państwu rolę i zasadę działania bezpiecznika. Tu, w miejscu, które nazwaliśmy łańcuch energii. Zapraszam. To co, Michale? Niosę Ci energię elektryczną. Jak zamierzasz ją wykorzystać?
No właśnie, korki to potoczna nazwa bezpieczników. Mamy tutaj przekrój takiego bezpiecznika, przez który przez zazwyczaj taki drobny drucik przepływa prąd. Oczywiście podczas tego procesu wydziela się ciepło. No i gdy mamy zbyt dużo tego prądu, zbyt dużo wydziela się ciepła, on się zwyczajnie przepala i odcina nam dostęp do naszej sieci domowej. W ten sposób zabezpiecza na przykład przepaleniu urządzeń cenniejszych niż taki bezpiecznik, czyli telewizora albo komputera. No i właśnie spróbujemy go na naszym stanowisku na tyle obciążyć, żeby się przepalił. Mamy do dyspozycji radio, kulę dyskotekową, namiastka dyskoteki, tak, teraz w czasach kwarantanny, i turbowentylator, w którym będziemy mogli też decydować o jego mocy. No i w pewnym momencie sieć będzie na tyle obciążona, że nasz bezpiecznik na tyle mocno się nagrzeje, że się przepali. Sprawdźmy, jak to będzie działało. Odpalamy radio, odpalamy kulę dyskotekową. No i nasz termowentylator, którego zwiększam stopniowo moc. Musicie uwierzyć, że robi się coraz cieplej. Bezpiecznik nam się mocno zaczyna nagrzewać.
Czyli co? Mamy awarię bezpiecznika. Usunięcie tej awarii to drobna czynność w każdym domu. Wystarczy dostać się do skrzynki bezpiecznikowej. Ale co zrobić, jeżeli awarii ulegnie nasz turbozespół? W przypadku awarii generatora trzeba będzie podnieść taką część, która waży może tyle co 50 luksusowych samochodów.
No i właśnie, do tego służyła nam suwnica. Z tego w zasadzie rozpoczęła się budowa całej tej maszynowni, od wielkiego urządzenia, które umożliwiało nam przenoszenie przywożonych drogą kolejową elementów turbozespołu. No ale pewnie uważny obserwator zadaje sobie pytanie, ok, wiemy, że turbogenerator robi nam prąd, wykorzystując tu indukcję elektromagnetyczną, ruch magnesu w uzwojeniu, no ale zaraz, zaraz, skoro oni mówią, że tyle to wszystko ważyło, no to jak to wprawić w ruch? Przecież nikt tego nie pompował ręcznie, tak jak my na naszej miniaturce. No i to jest temat dosyć skomplikowany i duży, który myślę poruszymy już w naszym następnym spotkaniu. Dowiecie się, jak wykorzystać energię pary i co tą parę w takiej wielkiej elektrowni produkowało. Także koniecznie śledźcie nasze następne spotkania i zapraszamy do zobaczenia na kolejnym wirtualnym zwiedzaniu.
Do zobaczenia.